17 usłyszymy tutaj syreny. Godzina W, są harcerze. Jest całkiem sporo mieszkańców. Jest też policja. Czekamy, aż zawyją syreny. Zawyją. Słyszymy syreny bardzo ściszone. W gminie Miasteczko Śląskie głośniej są puszczone, nie wiem dlaczego.
Bardzo ciche syreny. W latach ubiegłych w ogóle nawet tutaj nie włączano. Także można powiedzieć, że jest jakiś progres. Jest tutaj druhna Patrycja, bo miałem z nią porozmawiać.
Patrycja?
Powiedziała, można? Lecimy na żywo.
<laughs> O, fajny joke.
No, no.
Nie, takie nie zabijecie.
Powiedziałabyś kilka słów, dlaczego tu dzisiaj jesteście?
Dlaczego tu jesteśmy? Ponieważ chcieliśmy uczcić rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, 78. zresztą. No i jesteśmy harcerzami, jest to dla nas ważne, żeby kultywować tradycję, a to jest nasza tradycja, uczestniczenie w ważnych wydarzeniach.
W latach ubiegłych czasem nawet nie było tych syren. Nie wiem, czy słyszeliście o takich ekscesach.
Takowych były, ale teraz są, więc myślę, że młodzi ludzie, którzy słyszą tą syrenę, no powinni się zastanowić, dlaczego ona jest. Ja dzisiaj tu przyjechałam z moim wychowankiem z ośrodka wychowawczego. No i przez całą drogę starałam mu się wytłumaczyć czemu, po co, na co. Na hasło, on tego nie musi wiedzieć, no jest trochę przykre, aczkolwiek no, mam nadzieję, że po tej <laughs> drodze już doszedł do wniosku, że to jednak jest ważne wiedzieć czemu, po co, na co i że to jest ważne.
Tak, historię trzeba znać. No, w tym roku jest znacznie więcej ludzi jak w latach ubiegłych, także
Dokładnie. Mam nadzieję, że za 2 lata będzie jeszcze więcej, bo to będzie okrągła rocznica, więc myślę, że Damy radę.
Dziękuję. A pani skąd jest?
Na pewno harcerze będą. My jesteśmy z trzeciej grunwaldzkiej drużyny harcerskiej, która mieści się w Borach.
W Borach.
Bury, która mieści się w Osach. Bór w Osach.
Bór w Osach. To jest województwo?
Śląskie.
Śląskie. No dobrze, no nie wiem.
<laughs> Powiat tarnogórski, gmina Ożarowice.
Tak? Aha, to przepraszam. Osy. A właśnie, os.
Jedna z takich sześciu sołectw ze Świerklańcem.
Właśnie, bo słyszałem osy. Wiem. Moja siostra tam mieszka.
Ale nie tylko, bo
I szwagier.
W Osach?
tutaj jesteśmy jako reprezentacji hufca ZHP Ziemi Tarnogórskiej.
Osy, pies tam jest. Tak. Dobra. Dlatego nie widziałem, się zdziwiłem.
Nie.
Myślałem, że właśnie, że to jest hufiec.
Nie, nie, nie. Nie, nie, to jest...
Dzięki za rozmowę.
Zabijecie.
Dobra, luz. No i to by było na tyle. Jutro wystąpimy do tarnogórskiego magistratu i zapytamy się, dlaczego te syreny były włączone bardzo cicho. Ale cóż, dzięki za to, że oglądaliście. Pozdrawiam.